Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem szadow32, a to jest kolejny odcinek z Costume Questa, w którym walczymy z bossem. Trochę zmieniłem ustawienie tych strapsów, czy jak one się tam nazywały. Zmieniłem, bo te, co ma teraz krab, dodają mu życie, a te, co ma robot, zadają krytyczne obrażenia. Więc prawdopodobnie teraz to pokonamy. No, mam ciągle prawie pełne życie. Jak widzicie, co turę dodaje mi 43 życia krabowi. Kurde, prawie. Straciliśmy konia, niestety. Ale już raczej po przeciwniku. I padł. 5000 doświadczenia. Proszę bardzo, wszystkie zadania wykonane i ukończyliśmy grę. Rozdajemy cukierki razem z panem, który był tam gdzieś tam. No, on był tam, jak wchodziliśmy do tego parku zabaw. I wracamy do domu. I rozliczamy się z cukierków.
<laughs> I tak kończy się nasza przygoda z Costume Questem. Z tą fabułą główną, bo mam dla was jeszcze coś specjalnego, co prawdopodobnie zaczniemy już dzisiaj. Albo może zostawię to następny odcinek, ale dalej Costume Questa. I mamy napisy końcowe. To jest taki krótki odcinek, kończący tą fabułę. W następnym odcinku zajmiemy się tak jakby następną częścią, czy dodatkiem, czy nie wiem, co to tam jest. Zobaczycie. Dziękuję wam za oglądanie, ja jestem szadow32. Zapraszam do następnego odcinka, w którym będzie coś innego. Trzymajcie się. Cześć.